Miau. Klakier, cicho, bo jeszcze nas usłyszą. Chyba tam nikogo nie ma. Zobaczymy przez to okno. Miau, klakier, cicho. Chyba nikogo nie ma. Chyba możemy wchodzić. Chodź, zobaczymy. Zobaczymy. Miau, klakier. Miau. Klakier, powiedziałem ci, żebyś był cicho. Idziemy zobaczyć, co tutaj można zabrać. Hmm. W kuchni nic nie ma. Zobaczymy w salonie. Tutaj też jakoś nic nie ma. Może telewizor weźmiemy. Ale to zobaczymy na górę pierw. Miau. Tutaj też nic nie ma. Hmm. Czyżby wszystko wzięli ze sobą? Zobaczymy w łazience. Hmm. Też nic nie ma. Nic nie ma w tym domku Peppy. Hmm. Musimy dalej szukać. Mm, dziwne jakoś. Drzwi były otwarte, a nie ma nikogo w domu, ani tatusia, mamusi. Hmm. Miau. Hmm, co to było? Tam coś na górze jest. Szybko muszę zadzwonić po policję. Klakier, mówiłem ci, żebyś był cicho. Idziemy na dół zobaczyć. Dobra, jeszcze się rozejrzymy. W kuchni jak coś idziemy. Mm. Tutaj policja szybko. Tam ktoś jest w moim domku. Jakiegoś kotka słyszałem. Proszę wychodzić z domu. Dom jest otoczony. Pan nie ma żadnej możliwości ucieczki. Szybko proszę wychodzić z domu. Proszę wychodzić z domu. Dziękuję policja, że przyjechaliście tak szybko. Miau. Klakier, mówiłem ci, że to przez ciebie. Policja już na nas czeka. No i co teraz mamy zrobić? Może nam się uda uciec. Miau. Szybko, musimy wybiec z tego domu. Szybko! Tu proszę stanąć. Proszę dalej nie uciekać. Jest pan otoczony samochodami. Nie ma szans, Gargamelu, nie ma szans. Jest pan aresztowany. Za włamanie się do mieszkania, do domu Peppy. Mm, ja się nigdzie nie włamałem. Jak się pan nie włamał? Ja przecież pan był w środku. Pan nie ma prawa tam wchodzić. Ja się nigdzie nie włamałem. Proszę ze mną, proszę ze mną na komendę. No już idę, już idę. Och, udało się. Dobrze, że mamusi i tatusia nie było, bo by się bardzo przestraszyli. Idę do domku, posprzątam troszkę.